No to ty nie wiesz, że na statki kempie tu wyjeźdź, nie wiesz.
No ale dobrze, wyjeżdża się, a no tu jeżdżą taki bardzo, czy co?
Tak, oczywiście. Nie, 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 ale to skrwiał jedzie. Taka ładna czapka. Słuchaj, ja ci coś powiem, że jest po prostu pełno tych karetek jeździ. No.
Trzeba, bo trzeba, no przecież jadą.
I oni jeszcze takie krew. Bardzo to fajna galeria, stara fotografia. Spa. Bardzo fajna galeria, jeszcze byłam w tym, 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 w Buwie, tam jeszcze się powygłupiałam. Słuchaj, te, te szatniarki to mają chyba po osiem złotych za godzinę, daj spokój. Mm. Ta jedna taka, i, i ta młoda fajna, i ta, taka starsza trochę, ale taka inteligentna, to takie wszystko bardzo zgrabne kobiety, słuchaj, ale...
No to też do, do emerytury na pewno.
No ale ja nie wiem, co one dorabiają, tutaj jest tylko osiem złotych, tutaj jest jakieś coś.
Nie, to jest dla, dla emerytów, bo wiesz, podnieśmy trzeba składki zdrowotne odprowadzać.
Mm, okropne. Według mnie to jest okropne. Nie wolno.
W końcu też ciężka praca, bo to dźwigać, wiesz, no wiesz, na nogach bez przerwy.
Bardzo. No ale wiesz, jak ona ma mieć cukrzycę, to ona musi się gimnastykować. O, tutaj, tutaj biega, tutaj, tutaj, te, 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 jakie te palta, te, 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 te szafy są jeżdżące, to, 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 to w lewo.
A tak, no tak, to ja na Szatelu widziałam takie. No takie, takie kółko i to wiesz, na tym kółku te.
To, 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 to nie ma tak. Ona jest wycwaniona, ona wie, że ona tutaj jeździ z tymi szafami. To nie jest tak, że ta szafa stoi. One wszystkie to, to, to jeździ. Fajnie, fajnie. Bardzo miłe te kobiety w tym buwie, no. One są bardzo miłe. Te kobiety w ogóle są bardzo miłe. Ja w ogóle się dziwię, że im się chce pracować. Za te parę pięć złotych, to na ulicy znaleźć pięć złotych, ja wiem, czy to jest... Ale jak ona już tak osiem godzin czy dziesięć pracuje, a jak jest sześć do piątej rano, ona musi tam być. No. Bez sensu. Rabat! No, no to. No jak? Będzie rabat! To właściwie też jest już jedenasta. To nie jest wcześnie. To jest późno. No. To nie jest wcześnie. To nie jest wcześnie. Co to jest? Co to jest? Co to jest?
A, cholera, zapomniałam ten. Pozmywać, no.
Kubki? No kubki mogłabyś pozmywać czasem. No. No dobrze, no tak, no to coś nie zrealizowane. No. I co tu jeszcze? A jak to się gotuje? Boże, co to jest?
No co ma być?
Nie, to żebraczka ona oszukuje. Się gotuje tutaj, no co, no co ma być? Dupa ma być. Dupa Jasia. Strasznie się gotuje, to, to jakiś tu prąd jest tu, że no nie, żeby tak się nie gotowało.
No co, za szybko, za wolno?
Nie wiem, czy to jest. Się gotowało. Chciała, nie mogła, a teraz się gotuje. No to jak się tak gotuje, no to...
Jakaś większa przepustowość.
Bez sensu. No to się zaraz gotuje przecież. Ale to tak się nie gotowało. No. I do roboty.
Daj.
No i dobrze, niech się gotuje. Oj, siedemdziesiąt pięć prawie kilo te dwie nogi wzięłam sobie. Ja raz całą paczkę, patrzę, że nie ma tego, bo jaki to przy wejściu ten pan siedzi, tutaj bardzo miły, mówi dobranoc. Ja mówię, o dobranoc, kochany. Ja mówię, jak nie ma, to tutaj weź całą tą kaczkę i masz przy sobie. Tak, tak, tu wejść i to będzie jak nie ma przy tym, tym, on siedzi na tym monitorze i tu się patrzy przy wejściu. Jak te wszystkie e, pracowniczki z kasy wychodzą z pracy, to on je wszystkie sprawdza. I tak się na mnie patrzył, tak, że on dobrze zrobił, że wszystkie sprawdza, że nie ukradła żadna z tych pracowniczek ani, ani długopisu tam, którego zresztą w sklepie chyba nie ma, ale kupa śmiechu. No.
No to się najciemniej pod latarnią, wiadomo.
No. Wszystkie sprawdza, no to wiadomo. On, on, on się cieszy, jak je sprawdzi, bo to jest jego praca. A one wiedzą, że on jest niewinny, bo on musi sprawdzić, bo to jest jego praca. No i tyle. Ale jego nie było, gdzieś tam poszedł, więc wiadomo, że to... Ten sklep też nie mały, bo on ma takie sto, solec przy pod mostem, takie ma rozgałęzienia, a to tu, a to tam.
Tam polędwica, ale polędwica się za długo gotuje, to nie. I czego? No. I ten Pawełek y, pojechał tu z kurczaczkiem gdzieś tak koło siódmej, bo ona powiedziała, że koło siódmej, bo dzisiaj jest poniedziałek, to wiesz, wiesz, łaskę zrobiła z poczty, że nie po szóstej, tylko po siódmej, no to więc ja mówię, przyjdź jutro o ósmej rano, spokojnie, ale dziecko podniecone, no to przecież dzisiaj załatwiło sprawę. No już mi na S M S ie dodało, że trzydziestego ma się zgłosić na, na przesłuchanie jako świadek. Przeżywa, Boże. No a jutro ma sprawę sądową, no to jak tutaj czekał na list, no to przynajmniej ma usprawiedliwienie jakieś tam. Jakieś tam.
No i co, jedzie?
Gdzie tam jedzie? Niech matka tam załatwi rentę, to przecież wiesz.
No ale przecież bez niego, no to, to się nie da, no załatwią, to się nie załatwia, no no, no to musi być na komisji.
Co się nie załatwia? Czego? Ale on ma pierwszą grupę, to chyba dawno był na tej komisji.
Ale to nie ma na stałe grupy, grupa jest co parę lat trzeba odnawia.
Tak?
No, no to właśnie o to chodzi, że zawsze, wiesz, tak jak dzień dobry powiedzieć.
A ma. Nie, nie rozumiem.
Za kogoś się tego nie zrobi, no to w tym wypadku to musi być.
Nie. To nie wiem. Nie wiem. No ale w sądzie ci nie zrobią komisji, tylko u lekarza chyba. Co w sądzie?
No to u lekarza, no to jest, no to ja wiem, co w sądzie, no to...
Ale co w sądzie? W sądzie to ona ta matka chyba może go chciała, wiesz, ubezwłasnowolnić, to niech ona się wypcha. Bo do lekarza on pójdzie, a w sądzie, wiesz.
No to może czego innego to dotyczy, no wiadomo, jakie to oni tam sprawy mają. No. Co ci powie, wszystko uważam.
Ta matka coś tam kręci. On ma teraz przejazdy za darmo wszędzie. Bo ja spotkałam nawet na Solec jadąc z informacji turystycznej taką fajną babkę i ona mówi, oczywiście można wszystko za darmo i tylko może nawet z nim osoba być towarzysząca też za darmo.
No to to, to znaczy dla mnie, to, to taki symboliczny ten
Tak, ja mam tu jego legitymację, też zrobię ten jedzie z nim za darmo. No jest to. Także proszę Państwa, musiało te oczy nastawić dobrze na te soczewki na właściwym poziomie, odpowiedni, tak żeby po prostu jakoś to grało, proszę Państwa. Buziaczki, proszę iść kotki.
Odpowiednio wcześnie zostaniemy wydobyci z biedy, nędzy i głodu, to możliwe są spektakularne wzrosty poziomu intelektualnego w kierunku średniej czy nawet powyżej.
Dzieciństwo, co, co, co? O Jezu!
Z takich troszkę bardziej optymistycznych, no to też komunikacja językowa rodziców, zwłaszcza matek, ale to jest kwestia też kulturowa, kto może więcej się komunikuje z dzieckiem, częściej pewnie matki. No więc jeśli używamy bardziej rozbudowanego języka, zadajemy częściej pytania takie, na które dziecko może coś powiedzieć więcej niż tak, nie, nie oczekujemy tylko prostej zgody czy, czy podporządkowania, nie uznajemy, że są jakieś trudne słowa, które lepiej, żeby dziecko nie znało.
No jak ta babka krzyczała na tego kurczaczka, to co miał powiedzieć?
Może na przykład to pytanie, które dziecko często zadaje, dlaczego? Tak, tak, zachęcanie do poznawania świata, do eksplorowania, to, to zdecydowanie pomaga.
No tam do nowego języka, no to lepiej by było, ale jak matka tylko krzyczała i tam, co tam rozbudowane ten język?
Także taka wielostronna stymulacja, to znaczy rozmaite zabawy, czy, czy właśnie na przykład bawienie się z klockami, ale raz, żeby coś zbudować, raz, żeby na przykład zbudować sześcien i wyjaśnić być może istotę pierwiastkowania.
Nie. Się przydało, żeby to był.
Innym razem na przykład coś możemy rzeźbić, albo coś malować, albo sobie pójść na przedstawienie.
Rozbudowany język.
Im więcej my wcześniej pokażemy dziecku różnych takich form aktywności, tym też pewnie wcześniej odkryjemy, dziecko samo odkryje, co może bardziej lubi, do czego się bardziej nadaje. Oczywiście ważne jest, żeby to się nie, nie zamieniło w jakiś kompulsywny trening, w którym neurotyczni rodzice, chcąc może skompensować własne deficyty, chcą wyćwiczyć dziecko na jakiegoś mistrza w jakiejś dziedzinie, niezależnie od jego zdolności. Tak, to, to jasne, to jest ważne. Ważne też jest później w szkole na przykład. No dość dobrze wiadomo, że jeśli są mniejsze klasy, to to statystycznie sprzyja, to znaczy mniejsze niż na przykład kilkunastoosobowe. Ale oczywiście to nie jest wszystko, to nie działa automatycznie. No bo jeśli będzie tylko mniejsza klasa, będzie się w niej źle działo, jeśli będzie kiepski nauczyciel i tak dalej, no to, to nie. Jakość nauczyciela w sensie intelektualnym i osobowym też ma duże znaczenie. Ale, ale, ale jakby wyizolowany w warunkach statystycznych czynnik wielkości klasy, no to też, też tutaj odgrywa rolę. Także nauczanie takie bardziej problemowe, także budowanie poczucia kompetencji, własnej skuteczności dzieci, nie ograniczanie się do, do przyswajania bezrefleksyjnie wiedzy, której się, której można poznać pamięciowo, której się nie rozumie lub nie widzi się jej związków z niczym. Ta wiedza skąd się wzięła przecież. Yy, często, często my się uczymy jakichś faktów, ale czy to z nauk przyrodniczych, czy innych, ale nie wiemy, skąd się wzięły. Możemy na przykład nie wiedzieć, że także wybitni naukowcy, choćby nawet Isaac Newton, mieli różne pomysły i niektóre z nich nie przetrwały próby czasu, prawda? Yy, a jeśli chodzi o wiek dorosły, to czym się inteligencja karmi w wieku dorosłym? Istnieją rozmaite, lepiej lub gorzej udokumentowane naukowo praktyki dotyczące tego, jak trenować. Znaczy, ja wychodzę z takiego założenia, że generalnie po pierwsze, sznurka nie da się pchać, trzeba go ciągnąć, czyli inteligencję trzeba karmić czymś, to jest pierwsza rzecz. Ale z drugiej strony jest jednak Że nasz mózg się czymś karmi i to, czym się karmi, wpływa na to, jak potem działa. No to jest organ, który oczywiście potrzebuje stymulacji na różne sposoby. Ta stymulacja w wieku dziecięcym, ona wcale nie powinna się kończyć, e, ponieważ no, to pokazują niezwykle nawet badania nad chorymi na, na przykład na chorobę Alzheimera, pokazują, jak, o ile można przesunąć pojawienie się negatywnych, wyraźnych negatywnych symptomów choroby, tylko i wyłącznie poprzez wykonywanie pewnych stosunkowo prostych czynności intelektualnych, jak na przykład badano konkretnie krzyżówki, czy w ogóle zadania typu, typu takiego prostego. No, okazuje się, że to jest dobry sposób na, na to. Bardzo ciekawe badania, które pokazują, że generalnie im więcej języków się opanowało w ciągu swojego życia, tym później na starość ta demencja, czy te e, powiedzmy symptomy choroby, które są bardzo często genetycznie uwarunkowane, tym później się pojawią.
Demencja.
Tym wcześniej jest wieku. No, no, na ogół, znaczy, ze starością to jest tak, że bardzo często my umieramy, zanim na coś zachorujemy, w związku z tym nie wiadomo, czy to dobrze, czy to źle. Taka dobra anegdota. Jest mianowicie taki bardzo charakterystyczny sport dla inteligencji, który nazywamy gra w szachy. No, u nas w Polsce może nie jest takie popularne, w Indiach to jest sport narodowy.
Dla inteligencji.
No najlepszy hinduski e, szachista w tej chwili, Viswanathan Anand, to jest właściwie coś takiego jak u nas, nie wiem, Lewandowski albo jeszcze szerzej, Ronaldo, bo to jest mniej więcej tego typu skala budżetów na przykład.
Coś im się tu przeskakuje z tematu na temat, z dziedziny na dziedzinę, z czasu na czas. No, no, no.
On ma swój zespół trenerów. No i oni pracują nad tym, żeby on jak najlepiej tym swoim mózgiem pracował, bo on oczywiście ten sport, który uprawia, to on nie uprawia swoimi mięśniami, czy sercem, czy płucami, tylko mózgiem.
Coś oni zagadają w tym dwadzieścia cztery w Ameryce, połowy Cisowski. Ja mówię, to mi to Nie gadają.
No więc o co dba ten e, zespół trenerów? Ano na przykład o to, żeby Anand odpowiednio każdego dnia przebiegł ileś kilometrów.
Zaraz zobaczę, co oni tu gadają. Chodzi. Ja się nigdy nie uprzedzam.
No bo zaskoczenie jest takie, no jeżeli mózg ma działać, to musi być dobrze dotleniony, dobrze odżywiony, nie byle czym, nie za dużo cukru, nie za dużo insuliny.
Cisowski czy Sorowski. Mózg musi być dotleniony.
No to trzeba uważać z tym testosteronem, e, trzeba uważać też na, na przykład na zwykłe choroby układu wieńcowego, no bo ten tlen musi dopływać, krew musi płynąć. Więc okazuje się, że to, co jemy, to w jaki sposób, jaki tryb życia prowadzimy, może być co najmniej istotne, jeśli nie no, kluczowe, na przykład do zachowania sprawności umysłowej.
No właśnie.
O inteligencji dzisiaj rozmawiamy, o tym, czym ją karmić i jak ona się kształtuje. Gośćmi programu są dzisiaj doktor Łukasz Badowski, dziennikarz naukowy i edukator, a także doktor habilitowany Michał Chruszczewski, Wydział Psychologii Uniwersytetu Warszawskiego.
Mhm.
Wrócimy za kilka minut do naszej rozmowy, teraz już w Polskim Radiu dwadzieścia cztery. Czas na informacje dnia.
Mhm.
Minęła dwudziesta trzecia trzydzieści, Paulina Łukawska, zapraszam. Silne trzęsienie ziemi w Japonii wstrząsy miały siłę sześć i dziewięć dziesiątych stopnia w skali Richtera.
No tam to mają.
Epicentrum trzęsienia ziemi, które było odczuwalne w Tokio, znajdowało się u wybrzeży prefektury Fukushima na głównej japońskiej wyspie Honshu na głębokości około dziesięciu kilometrów.
Ale silne. To nie jest takie małe. Silne.
Nie ma na razie informacji o ewentualnych ofiarach ani zniszczeniach. Nie wydano ostrzeżenie o tsunami dla większości regionów położonych w północnej części wybrzeża Pacyfiku i zarządzono ewakuację zagrożonych terenów.
Dlatego teraz będzie sam kościoła. Jeżeli trzęsienie ziemi. Tak, Pacyfiku będzie się
Pierwsze fale dotarły już do wybrzeża i mają od trzydziestu do dziewięćdziesięciu centymetrów wysokości. Ludzie wciąż są wzywani do przemieszczania się w wyżej położone miejsca. Fale tsunami mogą sięgnąć trzech metrów. Firma TEPCO, właściciel elektrowni w Fukushimie, poinformowała, że nie odnotowano żadnych zniszczeń w elektrowniach po trzęsieniu ziemi. Nie nastąpiło uszkodzenie wewnętrznych źródeł energii ani systemu chłodzącego.
Matka urodziła, to nie ten
Maleje liczba Polaków rozważających wyjazd za granicę.
Jeszcze troszeczkę teraz przyrastała, okna ja tylko ciągle na w domu podchodziły i patrzyły, o kurde, kurczaczka ci Ja wiedziała, ci się dostanie.
Jak wynika z piątej edycji raportu migracji zarobkowej Polaków opublikowaną przez, opublikowanego przez Work Service, tylko dwanaście procent potencjalnie aktywnych lub aktywnych zawodowo rodaków rozważa taki wyjazd w ciągu najbliższego roku.
I takie małe narobi o tych dzieci, takie małe leci. I ona jej tak się usiądzie na szyi, będzie krew Aha.
Jak podkreśla Andrzej Kubisiak z Work Service, ten najniższy w historii badania wynik związany jest z wyraźną poprawą sytuacji na rynku pracy.
Nie widać, bo to są małe wampiry.
Mocno również niestabilna sytuacja w Europie oraz decyzja o Brexicie.
No, tak, tak, tak.
siedemnaście procent Polaków, którzy rozważają wyjazd do pracy za granicą, chciałoby grać jednak nie między o połowy niższy wynik niż jeszcze był na początku tego roku.
Nie widać, bo to są małe i one są bardzo odporne, a te stare. To te stare nogi podnosi, ręce do góry i Hitlera zobaczyła i się poddaje.
Również zainteresowanie wyjazdem do Wielkiej Brytanii. To pokazuje, że to główne kierunki, gdzie wyjeżdżamy do pracy, wiążą się z niebezpieczeństwem czy to politycznym, czy terrorystycznym.
A te małe nie, one nie wiedzą, ale lecą, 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 aha.
Po raz pierwszy w historii badania Polacy wskazali na Stany Zjednoczone jako miejsce, do którego chcieliby emigrować, zwraca uwagę Krzysztof Inglot z Work Service.
Widzę cię, widzę. Tak. A to tam są mieszka, to żaden
Zapowiedź dla polskich obywateli, którą złożył prezydent Donald Trump, czyli zniesienie obowiązku wizowego.
No.
Jeżeli to się dokona, to się może pojawić nowa wielka fala imigracji amerykańskiej, jeżeli chodzi o nasz kraj.
To się nimi zarabiamy. Tak.
W badaniu chęci emigrowania do Stanów Zjednoczonych zadeklarowało osiem procent respondentów, tyle samo co do Hiszpanii i Norwegii.
Właśnie. Nie są, nie są, nie są.
Elżbieta Łukowska, Polskie Radio. Część amerykańskich miast nie zamierza podporządkować się zapowiadanemu zarządzeniu Donalda Trumpa, by zatrzymać i deportować tych nielegalnych imigrantów, którzy w przeszłości dopuścili się przestępstwa. Amerykańskie prawo stanowe w sprawie polityki imigracyjnej umożliwia stanom podejmowanie własnych decyzji. Szacuje się, że w U S A jest około jedenastu milionów nielegalnych imigrantów. Donald Trump zapowiedział, że w pierwszych stu dniach swojego urzędowania zablokuje fundusze federalne dla tych amerykańskich metropolii, które zdecydują się chronić swoich mieszkańców nieposiadających uregulowanego statusu imigracyjnego. Miasta te nazywane są sanktuariami. Tylko Nowy Jork z tego powodu może stracić ponad dziesięć miliardów dolarów. Burmistrz Nowego Jorku Bill de Blasio podkreśla jednak, że nie zamierza rozbijać rodzin. Taką samą deklarację złożyły władze Chicago i podkreśliły, że nielegalni imigranci, w tym Polacy, mogą się czuć tu bezpiecznie. Za tym przykładem poszło miasto Santa Fe w Nowym Meksyku. Tamtejsi zarządcy podkreślili, że pomimo iż może na tym ucierpieć lokalny budżet, to nie pójdą na kompromis i będą chronić najwyższych wartości i praw wszystkich mieszkańców. Takie stanowisko mają również zarządzający San Francisco czy Baltimore. Z Miami dla Polskiego Radia, Jan Paklowski. A na kolejne informacje dnia w Polskim Radiu dwadzieścia cztery zapraszam punktualnie o północy. Polskie Radio dwadzieścia cztery. Słowem wszystko. Wiadomości z życia Kościoła. Nie wystarczy płomiennie wyznawać przed Panem, że wierzę w Niego i upraszać na modlitwie Jego miłosierdzia. Bóg miłosierny oczekuje od nas okazywania miłosierdzia naszym bliźnim, powiedział biskup Andrzej Czaja w polskiej katedrze na zakończenie roku miłosierdzia. Przewodniczący zespołu Episkopatu do spraw ruchów intronizacyjnych podkreślił, że Jezus Chrystus, Król i Pan, oczekuje uległości wobec Jego woli, prawa i władzy. Nowe życie dane nam przez Ducha Świętego na chrzcie domaga się rozwoju. W takiej perspektywie trzeba nam spojrzeć na jubileuszowy akt przyjęcia Jezusa za Króla i Pana. Sama Jego proklamacja nic nie zmieni, jeśli nie podejmiemy dzieła, które jest w Niego wpisane, mówił biskup Czaja.
Coś wymyślili Jezusa jako króla. A to po co żeście go zabili, tego króla?
Ojciec Święty w liście na zakończenie roku miłosierdzia ustanowił nowe święto.
Coś wymyślili króla.
W trzydziestą trzecią niedzielę zwykłą cały Kościół będzie obchodził Światowy Dzień Ubogich.
Takie matacenie, po co to?
Święto jubileuszu osób wykluczonych społecznie, kiedy we wszystkich katedrach i sanktuariach na świecie zamykane były drzwi miłosierdzia, zdałem sobie sprawę, że jako dalszy konkretny znak tego nadzwyczajnego roku świętego powinniśmy obchodzić w całym Kościele Światowy Dzień Ubogich.
Ubogi. No to, to, to tak, ale Jezus królem? No ale zabili Jezusa, bo Jezus królem, no to jak to nie chcemy króla, tylko Cezara, bo oni mieli swojego tego rzymskiego.
Będzie to najbardziej godne przygotowanie do przeżycia uroczystości naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata, który utożsamia się z malutkimi i ubogimi, a osądzi nas z uczynków miłosierdzia, napisał papież.
A Jezus to, jak się taki coś się wywyższa, to to go zabić, dlatego to oni go zabili. No my mamy króla, powiedzieli, no to ty powiedziałeś, że jestem królem żydowskim?
Konferencja Biskupów Katolickich Chorwacji w specjalnym przesłaniu przeprosiła w niedzielę za rolę członków Kościoła katolickiego w ludobójstwie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku.
Nie, to nie pan powiedziałeś. No, nie, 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 nie mamy króla, tylko Cezara. I tego to trzeba zamordować.
W liście podkreślono, że to nie Kościół popełnił zbrodnię, ale jego dzieci, które zgrzeszyły.
Oni mieli przecież oni rzymskiego, oni nie mieli, oni mieli tego, a nie mieli żadnego króla, co to jest?
Przepraszamy za wszelkie krzywdy wyrządzone przez część katolików. Przepraszamy w imieniu wszystkich chrześcijan za wyrządzone przez nas zło w każdej formie. Żałujemy, że przedstawiciele Kościoła złamali przysięgę posłuszeństwa wobec Bożych przykazań.
Jakiś zmywa, to nie wyzwolił.
Głosi przesłanie odczytane wczoraj w parafiach w całym kraju.
Grabowską nie chciał wyzwolić, nikt nie chciał jej ratować, tej Grabowskiej.
Infolist z życia Kościoła katolickiego przygotował i przedstawił Przemysław Gołowski.
No to po co takie coś? To plus czy Już, już.
Interakcje w Polskim Radiu dwadzieścia cztery. W Polskim Radiu dwadzieścia cztery wracamy do audycji psychologicznej Interakcji. Dziś gośćmi programu są doktor Łukasz Badowski, dziennikarz naukowy, a także edukator i doktor habilitowany Michał Chruszczewski z Wydziału Psychologii Uniwersytetu Warszawskiego, a rozmawiamy na temat inteligencji, na temat tego, czym ta inteligencja się karmi, jak ją można rozwijać i czy w ogóle ją można rozwijać już.
Psychologiczny.
Przedtem przed informacjami dowiedzieliśmy się, że rozwijać jak najbardziej można i to w każdym wieku, a co ciekawe, to mają wpływ na przykład na ten rozwój inteligencji ćwiczenia fizyczne. Mówił o tym pan doktor Łukasz Badowski, a czy pan doktor habilitowany Michał Chruszczewski się z tym zgadza?
Oczywiście, dobrze, tak, fizycznie to tak, tak, Nie ma tutaj ja wybrałam Miałam ciasto, tak można i tak można.
Tak, zgadzam się. E, wykazano na przykład w badaniach, że jeśli mówimy o dorosłych lub osobach nawet w starszym wieku, to aktywność fizyczna, tak uśredniając, trwająca powiedzmy minimum pół godziny dziennie, e, może, może nie tyle, no nie zamienia z geniusza oczywiście, ale może sprzyjać zachowaniu dobrej formy intelektualnej, a w dodatku znacząco opóźnić pojawienie się ewentualnych symptomów otępienia, co jest poważnym zagrożeniem cywilizacyjnym, bo ludzie coraz dłużej żyją, jak wiadomo.
Inteligentna.
Jak inteligencja się kształtuje wraz z wiekiem? Czy to jest tak, że ten początkowy okres życia ma tutaj kluczowe znaczenie, a później to już niewielki procent naszej inteligencji jakoś tam nam y, się zmienia w wieku dorosłym albo później, y, późnego dojrzewania? No w kategoriach bezwzględnych to dzieciństwo i wczesna młodość to jest ogromny wzrost poziomu intelektualnego, chociaż oczywiście też nie całkiem równomierny. Dla niektórych zdolności intelektualnych no to szczytem jest powiedzmy wiek szesnastu, siedemnastu, osiemnastu lat. Głównie to, jest, to są takie sprawności niezwiązane z przyswajaniem wiedzy, coś co można potocznie określić niewyuczoną bystrością rozumowania, biegłość manipulacji analitycznej, no między innymi, między innymi też właśnie osoby, które są wybitne w naukach ścisłych, swoje wielkie osiągnięcia mają no może niekoniecznie w wieku lat piętnastu czy dwudziestu, ale dwudziestu kilku, a niekoniecznie czy to o wiele rzadziej czterdziestu kilku.
Do pewnego czasu się inteligencja rozwija, a później...
A później się stabilizuje i bardzo pełzająco spada. Natomiast inne typy inteligencji, zwłaszcza te, które się łączą z akumulowaniem wiedzy, ze znajomością znaczeń, słów, pojęć, ze znajomością kontekstu kulturowego, no to to wydaje się, że jesteśmy osobą aktywną umysłową, to statystycznie jeszcze u trzydziestolatków i u czterdziestolatków może, może przerastać, potem się stabilizuje i spada, ale to są też, poza takimi porównaniami wiekowymi, ogromne znaczenie ma indywidualna aktywność intelektualna. Jeśli jej nie będzie, to, to już po, po trzydziestce może być spadek pod każdym względem. Z drugiej strony, jeśli mamy wysoki poziom aktywności intelektualnej i do tego trochę szczęścia do genów i ogólnie dosyć wysoki czy bardzo wysoki poziom, takie zauważalne spadki i, i to mogą być nawet po, po sześćdziesiątce.
Czytałem ostatnio o tym, że James Slim, to jest nowozelandzki badacz ludzkiego umysłu, uważa, że paliwem dla mózgu jest poprawa warunków życia w krajach rozwijających się, że nie ma za bardzo takiej możliwości, żeby jak już kraje są rozwinięte, to żeby ten poziom inteligencji wśród ogólnie społeczeństwa wzrastał. Co panowie sądzą na ten temat?
Jest sposób, to znaczy te Kraje najbardziej rozwinięte powinny się trochę obniżyć do tych krajów rozwijających się paradoksalnie, no bo też na inteligencję czy na ogólny poziom sprawności umysłowej wpływa na przykład to, co jemy. No kraje rozwinięte mają to do siebie, że mało się ruszamy, no bo siedzimy przed telewizorem, jeździmy wszędzie samochodami, mamy dużo różnych chemikaliów w powietrzu dookoła nas, no najgorsze okazują się być te, które są hormonopodobne, to znaczy te, które naśladują hormony żeńskie na przykład, one są zarówno w wodzie, jak i w, w środkach kosmetycznych, które przyjmujemy na skórę, czy nawet do środka. Do tego dochodzą oczywiście zwyczaje takie jak palenie, do tego no, słaba dieta, dużo tłuszczu, dużo cukru, cukier bardzo mocno wpływa. Znaczy są takie rzeczy, które cukier nam poprawia w myśleniu, ale są takie, w których długofalowo działa raczej niedobrze, więc być może no, idea jest taka, że kiedy e, mózg pracuje, potrzebuje dużo energii. On naprawdę zużywa większość energii naszego, naszego ciała i większość też tlenu, w związku z tym, kiedy dostaje wyrzut takiego cukru, to jest szansa, że mózg będzie miał dużo energii, więc będzie dobrze pracował, tylko że on natychmiast wtedy uznaje, że jest najedzony, w związku z czym to jest też efekt taki przeciwny trochę. Gdzieś między tymi antagonizmami pojawia się na przykład kwestia tego, w jaki sposób insulina. To się dzisiaj dopiero w, w naszych czasach zaczyna badać dobrze, w jaki sposób te hormony, które dotychczas uznawano, że są, czy te środki, te enzymy, które dotychczas uznawano za istotne dla trawienia, w jaki sposób one wpływają na inne części ciała, bo się okazuje, że na powierzchniach komórek są rozmaite receptory, które działają, włączają coś bądź wyłączają w komórkach. No i takie naiwne myślenie, że na przykład włączanie bądź wyłączanie pewnych działań odbywa się tylko i wyłącznie w mięśniach na przykład, no musi odejść z czasem do lamusa, bo okazuje się, że receptory rozmaitych hormonów, rozmaitych środków, substancji chemicznych, takich prekursorowych, czy jakichś przenoszących informacji są w bardzo różnych komórkach, na przykład w neuronach. Skoro już jesteśmy przy tych neuronach, to też jest druga bardzo poważna zmiana taka, jeśli chodzi o badania mózgu. E, no, przez długi czas uważano, że neurony to jest wszystko. To, jak one są połączone ze sobą, jak wysyłają ze sobą, między sobą sygnały elektryczne. No, ale powoli zaczynamy dostrzegać, że być może to nie tylko te neurony są istotne, bo oprócz tych neuronów jest jeszcze tak zwany glej, czyli takie komórki. Sama nazwa pokazuje, jak pogardliwie o tym myślano przez długie lata badań, bo glej to po z łacińskiego glia to po prostu klej, glue po angielsku na przykład. E, więc ten glej to jest całe mnóstwo, chyba trzynaście różnych rodzajów komórek w porównaniu do dwóch, trzech rodzajów neuronów.
Glue, klej, glue.
No i ludzie tak sobie uważali, że to tam, tam jest takie coś, no pomaga tym neuronom funkcjonować, ale one ten neuron, wzrost i połączenie tych neuronów stabilizują, sterują, odżywiają, chronią. No i się okazuje, że być może to ci, którzy są inteligentniejsi, to może niekoniecznie ci, którym te neurony lepiej pracują, ale ci, którzy mają po prostu lepszy silnik metaboliczny, czyli na przykład więcej mitochondriów w neuronach.
Znaczy, może ktoś być inteligentniejszy od diabła?
Czyli te geny tak naprawdę nie mówią o tym, jak ten nasz mózg został połączony ze sobą, tylko o tym, jak sprawna jest ta maszyneria, jak działa ten silnik metaboliczny komórki, jak szybko oczyszczamy nasze komórki z różnych e, złogów.
No i malutka kaczka idzie Mercedesowi, no i to może być ktoś szatana inteligentny.
No, choroba Alzheimera na przykład na tym polega, że pojawiają się w komórkach, w neuronach pewne złogi białek nieprzyjemnych, które w ciągu naszego całego życia się odkładają i niszczą te neurony.
Złogi mają w piździe. A jutro pójdzie sam, żeby dał tej piloty?
Więc widać, że z naukowego punktu widzenia coraz więcej wiemy, a to pokazuje, że coraz więcej czynników jest istotnych, coraz mniej możemy powiedzieć, że to jest przyczyna inteligencji, albo to decyduje o tym, że będzie człowiek bardzo inteligentny. Jest coraz więcej czynników i coraz więcej rzeczy do odżywiania, coraz więcej rzeczy, o które trzeba dbać.
Na zdrowie nie tam trawa inna. To inna.
A pan doktor Chruszczewski, to pan powie na um, tezę Jamesa Keena, który uważa, że na naszą inteligencję ma wpływ, mają wpływ warunki życia.
Tam za każdym razem inna. Ty tu nie mówcie tam faworyt.
No badania Kina są w ogóle wyjątkowo ciekawe w historii badania nad inteligencją, bo on zasłynął przede wszystkim tezą, o tym odkryciem, że wyniki w testach inteligencji w zasadzie z generacji na generację wzrastają w taki poniekąd sztuczny sposób.
Tam jest za każdym razem inne. To tylko można samo ideę walczyć. Bo tam kto, co, to wiesz. Patrzymy, bo tam za każdym razem inna. Ona co innego mówiła, co innego się dzieje, bo to za każdym razem co innego się... Jest to, no widzisz, tu jest teraz świadek, to jeszcze i co innego.
Początkowo sam do końca nie wierzył w to, co odkrył, w późniejszych latach zaczął, zaczął to coraz bardziej dokładnie badać. No i obecnie jest mniej więcej na takich właśnie pozycjach, jak pani relacjonowała. Ja się generalnie bym na tyle, na ile znamy to piśmiennictwo, z tym był skłonny zgodzić.
Ja nie wiem, to pyta mi nie trafi, tak pójdzie, to to, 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 to.
Argumentacja Kina jest wieloraka. Z jednej strony pokazuje nam, że w krajach w ogóle na przestrzeni ostatniego półwiecza, w krajach tak zwanych rozwiniętych dokonał się bardzo duży postęp, tak?
Siedzi, to tylko głupoty tam siedzi.
W zakresie ochrony zdrowia, wychowania dzieci, edukacji, wyeliminowania wielu podstawowych chorób, ograniczania głodu i tak dalej.
To chyba raczej ty powiedziałeś, że w tym siedzisz. I teraz z tego. Co to znaczy, że ja to świadek? Co oni tu kręcą?
Zauważmy, że y, jesteśmy też wyżsi, jesteśmy statystycznie zdrowsi, środowisko nie jest specjalnie zdrowe, ale i tak dłużej żyjemy niż kiedykolwiek wcześniej w dziejach.
No dziwne mi to dziwne.
Dlaczego mielibyśmy nie być też bardziej inteligentni? Y, prawdopodobnie to jest tak, że bardziej się podniósł poziom dna niż poziom szczytów, no bo naprawdę trudno uwierzyć, żeby przeciętny Polak czy Belg był, był nie wiem, na poziomie zbliżonym do Archimedesa. Już abstrahując od tego, że w czasach Archimedesa nie było testów, prawda? To trudno w takie rzeczy wierzyć. Ale są też inne czynniki.
Nie ma żadnej inteligencji, to trzeba po prostu każdy, każde dziecko nawet może pojąć to, co Słowo Boże mówi i tu nie ma co się podnosić w jakiejś inteligencji.
W krajach tak zwanych rozwiniętych, czy inaczej kulturowym niż jakikolwiek innym, częściej jest jedno dziecko w rodzinie niż więcej. Czy to nie jest tak, że to uwaga głównie na kraje rozwijające się, na te kraje?
Pieprzą, szukają. Tak jak apostoł Paweł powiedział, że Grecy szukają mądrości, a Żydzi znaków, to i to.
Na jedno i drugie. Na jedno i drugie. W rozwijających się powiedzmy jest, że ten efekt spotęgowany, to znaczy te ilorazy inteligencji dalej wzrastają, w rozwiniętych czy bardzo rozwiniętych to już się wyhamowuje.
I to na tej zasadzie. Dają, dają ci człowieka się nie szukają wewnątrz.
Dodam tylko, że ostatnie badania przytaczane bodajże Przez New Scientist pokazują, że być może wchodzimy w erę, w której w krajach rozwiniętych ten proces, który zauważył Flynn, będzie się odwracał, to znaczy już widać pewne, w Stanach Zjednoczonych na przykład już widać takie obszary, w których e, niektórzy mają niższą inteligencję niż pokolenie rodziców miało, co sugeruje, że być może nie należy się przyzwyczajać do jednorodnego postępu we wszystkim.
Tak, No właśnie, ten postęp, bo jeżeli postęp jest, to tak, jeżeli jest już kraj rozwinięty na tym samym poziomie, tak jak pan powiedział, pan doktor Chruszczewski, że to jest pewne wyhamowanie.
W krajach rozwiniętych współczesnego świata być może tymczasowo, nie wiem czy docelowo, osiągnięto jakieś doraźne może optimum czynników środowiskowych wspierających inteligencję. Ale to nie jest takie proste, bo ten sam Flynn wykazał, że wzrosty inteligencji te generacyjne to były głównie w pewnego typu testach, takich mianowicie, które nie wymagają specjalnej wiedzy, oczytania i tak dalej, które wymagają właśnie tej biegłości w manipulacji analitycznej, czegoś, co paradoksalnie uważano za niezależne od kultury i uwarunkowane genetycznie, co się okazało paradnie szczególnie wrażliwe na wpływy kultury, a to dlatego, że coraz częściej używamy różnych urządzeń telekomunikacyjnych, dzieci się też bawią nimi, oprócz tego też matematyki i innych przedmiotów częściej uczy się w sposób taki zwizualizowany i kształcimy, rozwijamy sobie różne funkcje wykonawcze, pamięciowe, uwagowe, które się przydają w takich testach. Natomiast wzrosty w zakresie ogólnej erudycji, wiedzy, takiej ogólnohumanistycznej, nawet ogólnej, już, bo to wiedza ogólna to przecież także z przedmiotów ścisłych, a nie tylko z literatury czy sztuki, no to to w realiach amerykańskich powiedzmy, że w latach siedemdziesiątych w zasadzie się wyhamowało, a wzrost i tak był niewielki. Więc to jest dosyć skomplikowane, ale i tak ciekawe.
A jaka jest różnica, jeśli chodzi o inteligencję między kobietami a mężczyznami?
Badacze dzielą się tutaj w taki, na ile ja orientuję się tutaj w literaturze, pewnie dużo słabiej e, niż pan, pan doktor, e, natomiast e, wydaje się, że mamy takie dwa trendy, to znaczy takich, którzy patrzą, jak wyrównać ewentualne różnice i takich, którzy zajmują się badaniem tego, czy te różnice rzeczywiście istnieją, a jeśli tak, gdzie?
To na jakim polu?
To na jakim polu? Znaczy niewątpliwie trudno ukryć fakt, że różnice istnieją. Tutaj ja jeszcze raz zwrócę uwagę, to taka anegdota na początek, e, o tym właśnie, że beauty is in the eye of the beholder. E, mianowicie przez pewien czas było tak, że e, nasze urządzenia mobilne, telefony komórkowe, tablety malały, malały, malały. No i oczywiście zawsze z nowymi technologiami są takie badania, mężczyźni je używają, kobiety słabiej. W którymś momencie ten trend się odwrócił. Nagle się okazało, że kobiety zaczęły używać technologii mobilnych znacznie częściej, znacznie skuteczniej niż mężczyźni. Co się okazało? Po pierwsze, kobiety mają generalnie mniejsze ręce. A po drugie, w rozmaitych badaniach wynika, że kobiety dużo lepiej kontrolują drobne ruchy. To jest taki bardzo starożytny test takich, takich kołeczków, które się wkłada w, w tablicę w odpowiednie dziurki. No i jakby tego testu nie robić, jak sprawny by mężczyzna nie był, to zawsze większość kobiet go pobije w tym. Po prostu tak zwane dystal, tak zwana kontrola dystalnych mięśni, czyli tych dalekich od, od osi ciała, czyli przede wszystkim manualna ko- koordynacja kobiet jest po prostu lepsza i to zawsze wynika. Jeśli nagle, tak, na przykład, e, różne nazwy w zależności od tego, co się bada.
To się nazywa motoryka mała.
I teraz cały trik polega na tym, że jeśli postęp w zdobywaniu informacji coraz bardziej zależy od tych umiejętności, które kobiety mają wyższe na przykład, to znaczy na przykład im więcej uczenia będzie zależało od tego, czy obsługujemy dobrze te nasze mobilne urządzenia, im lepszy dostęp do wiedzy, im lepsza stymulacja, to widać wyraźnie, do czego to będzie prowadziło. W zależności od tego, jaką mamy sytuację, to czy mężczyźni, czy kobiety mają lepsze zdolności w jakimś obszarze, będzie blokowane przez to, w jaki sposób uzyskujemy dostęp do tych zdolności. Więc widać, jakie to jest złożone. Oczywiście istnieją ogromne, już mówiliśmy tutaj o wpływie hormonów, na przykład ogromne różnice, ale to też zależy od tego, co się właściwie bada. No bo jeżeli ustalimy na przykład, że umiejętność wyobrażenia sobie w myślach obiektu i obrócenia, wykonania skomplikowanej operacji obro- obrotu takiego obiektu to jest to, co uważamy za kwintesencję sól inteligencji, to oczywiście mężczyźni będą mieli wyższe wyniki w takich badaniach. No ale są takie badania, znaczy takie testy, w których kobiety będą zawsze wychodzić lepiej. Więc w zasadzie pytanie jest takie, co jest źródłem sukcesu w społeczeństwie na przykład. Jeżeli źródłem sukcesu w społeczeństwie, tak jak to było w czasach jaskiniowych, było to, czy ktoś porządnie, mocno i celnie rzuci kamieniem do atakującego stworzenia, to oczywiście mężczyźni osiągali większy sukces, bo oni zawsze lepiej rzucają, jakby nie patrzeć. No ale jeżeli poziomem sukcesu będzie na przykład umiejętność dostępu do informacji poprzez e, manualną obsługę interfejsów dotykowych, na przykład, proszę zauważyć, kiedyś mieliśmy interfejsy bardzo różne, teraz coraz częściej mamy interfejs dotykowy. To nagle się okazuje, że istnieje duża bariera dla mężczyzn, mało dla kobiet. Więc to bardzo mocno, to jest jedna rzecz, co się mierzy, czyli to, co jest w nas, a druga rzecz, co w realnej praktyce okazuje się dla nas barierą, a co nas popycha. To jest bardzo skomplikowany problem.
Panie doktorze, pan doktor Chruszczewski?
Problem jest skomplikowany, ja go spróbuję uprościć. E, tak już mniej więcej w początkach dwudziestego wieku okazało się, że w zakresie miar inteligencji ogólnej e, różnicy w przeciętnych wynikach kobiet i mężczyzn nie ma, natomiast w zakresie szczególnych typów zdolności intelektualnych pewne różnice są i one są po dziś dzień. W szczególności największe z odnotowywanych różnic, tak jak mój kolega powiedział, dotyczą zdolności przestrzennych, wzrokowo-przestrzennych, a już takie właśnie kwintesencją tego to jest rotacja wyobrażeniowa. Przy czym to jest też pytanie, one są największe na tle wszystkich innych, czy one są obiektywnie ogromne? No, Statystycy mają swoje pewne metody, bo ujmują wielkość średniej w stosunku do pewnej miary rozrzutu, więc w kategoriach obiektywnych takich czy obiektywizowalnych statystycznych one są średnie. To jest tam pół wspólnego odchylenia standardowego, tylko to nie każdemu musi wszystko mówić, to nie jest naukowe. Ale to i tak jest dużo. To jest oczywiście dużo. W zakresie zdolności, powiedzmy sobie, językowych jest pewna przewaga kobiet, co ciekawe, w starszych badaniach ona jest większa, w nowszych mniejsza. I być może to jest prawda, że ona się trochę mogła zmienić wraz i z postępami równouprawnienia i większym dostępem kobiet do edukacji i działaniem innych czynników, z których nie wszystkich nawet pewnie jestem w stanie teraz na poczekaniu wymienić. Zdolności społeczne przez niektórych są wliczane do inteligencji, przez innych nie. Niezależnie od tego, czy je będziemy uprzejmi wliczyć do inteligencji, czy nie, no to w zakresie różnych miar inteligencji czy zdolności społecznych kobiety mają wyniki zauważalnie wyższe przeciętnie. I tu jedna bardzo ważna uwaga. Niezależnie od zróżnicowania międzygrupowego, między mężczyznami a kobietami, jest ogromne zróżnicowanie wewnątrz grupowe, pomiędzy mężczyznami i pomiędzy kobietami w obrębie tej samej puli. Czyli pomimo tego, że oczywiście w zakresie rotacji wyobrażeniowej średnie się różnią i większość mężczyzn ma wyniki wyższe od większości kobiet, zawsze znajdziemy trochę kobiet o wynikach wyższych niż niektórzy mężczyźni, a mówię o tym dlatego tylko, że często takie wyniki dotyczące różnic międzypłciowych, czy w inteligencji, czy w osobowości, czy w czymś tam jeszcze innym są w takim potocznym odbiorze interpretowane błędnie w kategoriach takich stałych, bezwyjątkowych, jeszcze stuprocentowo wrodzonych, niezmiennych, aż dochodzimy do takiego trafnego wniosku, że jesteśmy poczynnikami tylko każdej z innej planety pochodzi.
Inteligencja każdej najlepsza szaląca szkoły.
No tak, tak nie jest. Tak nie jest, natomiast oczywiście są, są istotne różnice, to jest ciekawe i teoretycznie, i praktycznie, ale pamiętać należy o dużym zróżnicowaniu w obrębie kategorii równych. No tak, różne, od takich troszkę percepcyjnych nawet, jak umiejętność dostrzegania i odpowiedniego, prawidłowego interpretowania sygnałów niewerbalnych, czy umiejętność wyrazu twarzy, ułożenia ciała, jakiejś odległości między nami a rozmówcą, wnioskowania o nastroju, o usposobieniu, czy jeśli, jeśli patrzymy na jakąś grupę ludzi, to o tym, kto na przykład w niej może być jakimś nieformalnym liderem, a kto może być osobą bardziej podporządkowaną, poprzez też na przykład y, łatwość rozpoznawania w sobie i nawet nazywania określonych emocji, nastrojów, po, po no, to tak można powiedzieć, ale oczywiście gdyby to poddać takiemu redukcjonistycznemu, analitycznemu badaniu, badaniu, to by się okazało, że za tym coś stoi, choćby na przykład to, że dziewczynki częściej w procesie socjalizacji są na przykład zachęcane do zabawy, czy w dom, czy opiekowania się na przykład.
No jest. Jest.
E, tak, ale to takie są praktyki, my się dzieje, bawimy się, sami bawimy się misiem, a niekoniecznie budujemy relacje, czy, czy bawimy się samochodem, a chłopcy najczęściej odwrotnie. Oczywiście to nie oznacza, że nie musi być jakiś podstaw biologicznych, może być się jednej drugiej prawdziwe.
Oni wielkie sposoby to
No, to może mieć wpływ na to, że w wieku późniejszym kobiety będą częściej ukierunkowane w kierunku takim ekspresyjno-emocjonalnym i na to uwrażliwione, a mężczyźni mogą częściej przejawiać na przykład asertywność i eksplorację i mogą nie mieć problemów w negocjacjach o pensję i, i więcej zarabiać między innymi dzięki temu, a kobiety mogą sobie pozwolić się pierwszą wtedy profesjonalną ofertą i, i, i dzięki temu mogą mniej zarabiać, bo statystycznie mniej zarabiają się nie tylko z tego względu, ale też coś ciekawego, między innymi z tego. Zrobimy sobie, mówiliśmy tutaj o średniej. Średnia inteligencja generalnie, tak samo jak wszystkie inne cechy, na przykład średnia sprawność fizyczna również. E, e, może być na przykład w dwóch populacjach kobiet i mężczyzn, możemy tak wybrać populację, będzie taka sama. Ale jakbyśmy nawet wybrali średnie, to rozrzut kobiet zawsze będzie mniejszy. Są różne koncepcje, na przykład takie, że chromosom X, gdyż kobiety mają dwa, a mężczyzna tylko jeden, w organizmach męskich przebywa średnio rzadziej, w związku z tym mutuje wolniej, w związku z tym wszystkich. Patrząc na to, że praca jednak dla wszystkich nas jest ważna, to może jeszcze tak szczerze mówiąc, skończy nam się czas naszej audycji. Chciałabym bardzo się zapytać o kwestię właśnie tego wpływu na inteligencję, czyli kwestię rozróżnienia na mężczyzn i na kobiety. Na sam koniec jeszcze proszę kwestia takich porad dla naszych słuchaczy, jak na co dzień dbać o siebie w ten sposób, żeby tę naszą inteligencję karmić i stymulować.
To tylko tyle inteligencji.
Pan doktor Puszczowski. Najlepiej byłoby prowadzić aktywność intelektualnie stymulującą, mieć ambitny intelektualnie zawód, a jeśli nie mamy do tego szczęścia, to w czasie wolnym zajmować się czymś, co nas intelektualnie rozwija. To mogą być szachy, mogą być jakiekolwiek inne zabawy logiczne, coś, co angażuje uwagę, co angażuje pamięć. To także nie zapominajmy jakaś elementarna aktywność fizyczna, to, to także czytanie, to wszystko razem. To, to raczej, jak mówię, w przypadku większości dorosłych ludzi nie doprowadzi do spektakularnych efektów w sensie jakiegoś skoku inteligencji, ale może pozwolić zachować im dobrą sprawność intelektualną przez bardzo długi czas. Pan doktor Badowski? Dokładnie tak samo myślę, formułując w prostych, prostych zdaniach. Żyj zdrowo, żyj między ludźmi, miej dobrą, spokojną rodzinę, ucz się języków, to zawsze dobrze działa, e, nauczenie się przynajmniej jeszcze jednego języka, bądź aktywny intelektualnie, oddychaj, chodź na spacery. To są Proste rzeczy, które nie pozwolą im zwiększyć jakoś gwałtownie nasze umiejętności, ale na przykład mogą skupić nam jeszcze pięć sześć lat dobrego intelektualnie życia po sześćdziesiątce. A to w świecie, w którym żyjemy i ponad sześćdziesiąt lat średnio, to jest bardzo, bardzo poważna przepaść. Święta prawda. I na tym zakończmy. Bardzo dziękuję panom za udział w dzisiejszej audycji. Gośćmi interakcji tutaj rozmawialiśmy o stronie dzisiaj naszą inteligencję. Byli pan doktor Łukasz Borowski, biomechanik naukowy i edukator. Dziękuję bardzo.
Mm.
To do usłyszenia. I pan doktor habilitowany Michał Kuszczewski z Wydziału Psychologii Uniwersytetu Warszawskiego. Dziękuję. Dziękuję bardzo, do usłyszenia. Wszystkiego dobrego Państwu życzymy. Ja się nazywam Agnieszka Sosek-Bielnik i znów Państwa interakcja Autopromocja.
Nie, to jest
Polskie Radio dwadzieścia cztery. Od rana zalewa nas fala informacji, komentarzy i opinii. Wybieram te najważniejsze i pytam o nie najważniejszych ludzi. dwadzieścia cztery pytania w Polskim Radiu dwadzieścia cztery. Od poniedziałku do piątku o siódmej trzydzieści pięć i ósmej trzydzieści pięć. Piotr Wąż, zapraszam. Autopromocja.
Najciekawsze czasy to teraz. Proszę Państwa, najciekawsze czasy to teraz.
Minuta północ. Polskie Radio dwadzieścia cztery. Informacje dnia. Przed mikrofonem Robert Kawka. Silne trzęsienie ziemi nawiedziło Japonię. Wstrząs o sile sześć i dziewięć dziesiątych stopnia w skali Richtera wywołał fale tsunami.
Japonia to taka trudna.
Więcej w relacji naszego korespondenta. Centrum trzęsienia znajdowało się w pobliżu wschodniego wybrzeża prefektury Fukushima na głębokości dziesięciu kilometrów.
No Ale
Wstrząs miał miejsce tuż przed godziną szóstą rano czasu lokalnego. Władze wydały ostrzeżenie przed tsunami. Jak informują japońskie media, fale tsunami miały mniej niż metr wysokości. Ten sam region nawiedziło katastrofalne trzęsienie w marcu dwa tysiące jedenastego roku, które wywołało duże fale tsunami. Wówczas uszkodzeniu uległa elektrownia jądrowa w Fukushimie. Operator elektrowni poinformował, że podczas dzisiejszego wstrząsu nie odnotowano zniszczeń. Tomasz Sajewicz, Polskie Radio, Tajpej. W Izraelu doszło do kolizji samochodów polskiej rządowej kolumny. Stało się to w drodze z lotniska w Tel Awiwie do Jerozolimy. Pojazd wiozący premier Beatę Szydło jechał na czele kolumny i nie uczestniczył w zdarzeniu. Po stronie polskiej lekko ranne zostały dwie osoby. Doznały one niegroźnych stłuczeń i skaleczeń. Poszkodowanymi osobami są funkcjonariusz B O R oraz pracownica Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Natychmiast została im udzielona niezbędna pomoc. Izraelskie media informują, że ranna w wypadku została również policjantka. Rzecznik rządu zapewnił również, że delegacja realizuje program zgodnie z harmonogramem. Delegacja rządowa na czele z premier Beatą Szydło przybyła do Izraela na konsultacje międzyrządowe. Prezydent, prezydent Andrzej Duda podpisze dziś ustawę o innowacyjności, poinformował o tym minister szkolnictwa wyższego Jarosław Gowin. Ustawa stanowi przygotowany przez resort zestaw instrumentów podatkowych oraz formalnych uproszczeń, które ułatwią współpracę nauki z przemysłem. Zapewnił o tym gość w T V P Info. To jest pierwszy poważny impuls do tego, żeby naukowcy i przedsiębiorcy zaczęli ze sobą współpracować, bo ta ustawa daje realne ulgi podatkowe przedsiębiorcom i cały szereg rozmaitego rodzaju zachęt dla naukowców, żeby się angażowali we współpracę z, z biznesem. Jarosław Gowin zapowiedział również, że od nowego roku zmieniony zostanie model finansowania uczelni. Jego zdaniem dotychczas obowiązujący jest nieefektywny i promuje masowy charakter edukacji, a nie jej jakość. Pasażerowie niemieckiej Lufthansa muszą przygotować się na poważne utrudnienia. Dziś będą strajkować piloci tej linii. Z Berlina Wojciech Szymański. Strajk ma trwać przez cały dzień, obejmie zarówno loty na krótkich, jak i długich dystansach. Na razie nie wiadomo, jak dotkliwy dla pasażerów okaże się protest. W przeszłości podobne akcje skutkowały jednak odwołaniem setek lotów. Piloci Lufthansa domagają się podwyżek. Od początku dwa tysiące czternastego roku strajkowali już trzynaście razy. Tymczasem na ten wtorek protest zapowiedział personel pokładowy innej niemieckiej linii lotniczej Eurowings, która także należy do koncernu Lufthansa. Personel Eurowings ma strajkować na dwóch lotniskach w Düsseldorfie i Hamburgu. Wojciech Szymański, Polskie Radio, Berlin. Zwycięzca pierwszej tury prawyborów prawicowej opozycyjnej partii Republikanów we Francji jest Rusofilem. Podkreślają to komentatorzy analizujący poglądy na sprawy międzynarodowe obydwu polityków, którzy w niedzielę w drugiej turze będą się ubiegali o mandat kandydata centroprawicy w majowych wyborach prezydenckich. Marek Brzeziński. François Fillon, który niespodziewanie wysoko wygrał z faworyzowanym przed pierwszą turą Alainem Juppé, jest zaprzyjaźniony z Władimirem Putinem. Obydwaj politycy mówią sobie na ty. Putin zaprosił go do swojej daczy pod Moskwą i nie kryją wzajemnej sympatii. W artykule podkreśla się, że jeśli to François Fillon wygra majowy wyścig do Pałacu Elizejskiego, to Władimir Putin może liczyć na kolejnego po Donaldzie Trumpie życzliwego mu przywódcę państwa zachodniego. François Fillon był jedynym, który skrytykował prezydenta François Hollande'a za to, że ten nie chciał spotkać się z Putinem po tym, jak Rosja bombardowała obiekty cywilne w Syrii. Jest zwolennikiem zniesienia sankcji nałożonych na Moskwę po jej inwazji na Krym. Co więcej, z uznaniem przyjął operację rosyjskie w Syrii. Zupełnie innego zdania jest jego konkurent w drugiej tury prawyborów Alain Juppé, który nie szczędzi Moskwie ostrych słów krytyki za jej bezpardonowe bombardowanie w tym kraju, nie oglądając się na ludność cywilną. Paryż, Marek Brzeziński, Polskie Radio. W Jemenie zakończył się trwający czterdzieści osiem godzin rozejm. Z powodu wielokrotnego złamania zawieszenia broni koalicja państw arabskich zadecydowała o jego nieprzedłużaniu. Tym samym została zaprzepaszczona kolejna szansa na zakończenie trwającej tam od dwudziestu miesięcy wojny. Anna Dudzińska. Obydwie strony konfliktu oskarżają O naruszenie zasad zawieszenia broni. Jego urząd respektowania rozejmu tylko kolejne przykłady jego łamania, poinformował generał Ahmed Asiri. Rzecznik sił koalicyjnych powiedział też, że nie udało się zakończyć konfliktu między wspieranymi przez Iran szyickimi wojskami Huti i jemeńskimi siłami rządowymi. Tymczasem według relacji agencyjnych mieszkańcy stolicy Jemenu poinformowali o nalotach, które w poniedziałek prowadziła wspierająca rząd arabska koalicja dowodzona przez Arabię Saudyjską. Do nasilenia walk doszło też w pobliżu Taizu, trzeciego co do wielkości miasta tego najbiedniejszego kraju położonego nad Zatoką Perską. Rozejm miał między innymi pozwolić na dostarczenie tam pomocy humanitarnej.
Dzień dobry.
Polityczny chaos w Jemenie trwa od dwa tysiące jedenastego roku, a międzynarodowy konflikt wojenny od dwudziestu miesięcy. Szacuje się, że w czasie wojny w Jemenie życie straciło dziesięć tysięcy osób. Dla Polskiego Radia Anna Byczyńska, Dubaj. Prognoza pogody. Wracamy do kraju. W nocy zachmurzenie małe i umiarkowane, na północy wschodzie miejscami burze, na zachodzie lokalne mgły. Temperatura od jednego stopnia na wschodzie przez sześć w centrum, osiem na wybrzeżu do jedenastu, w obszarach oddziaływania wiatru halnego. A wiatr przeważnie umiarkowany. Na północy porywisty, a raczej umiarkowany.
Ja nie wiem,
Polskie Radio dwadzieścia cztery.
Bo to
Słoweł szósty. Jest sześć minut po północy, jest dziś wtorek, dwudziestego drugiego listopada, trzysta dwudziesty siódmy dzień roku. Słońce w znaku Skorpiona. Śledzi o siódmej dziesięć, zajdzie o piętnastej trzydzieści cztery.
Przestań, przestań te piosenki twoje żydowskie.
Dzień będzie trwał osiem godzin i dwadzieścia cztery minuty.
Dziadu, skończ.
Inni Agata Cecilia Marek i Stefan.
I to w Radio Maryja. No, no to jest wstyd.
Anna Szpakowska, Robert Kawka. Rozpoczynamy noc w Polskim Radiu dwadzieścia cztery.
Mówili, że to jak nie Lazaro, ale teraz już nie.
Polskie Radio dwadzieścia cztery. Powtórka programu.
To nawet papież może by mówił.
Zapraszam Państwa na magazyn informacyjny. dwadzieścia cztery godziny w Polsce i na świecie.
Na ten tak. Tak, tak, że
A w programie między innymi wojska specjalne dostaną śmigłowce do szkolenia, jeśli kontrakt na zakup maszyn zostanie zawarty, zapowiedział szef M O N Anton Macierewicz.
Ale nie usłyszał, nie.
Producenci zobowiązali się, że maszyny do szkolenia będą dostępne. Rusza największy projekt badawczy w historii Unii Europejskiej dotyczący integracji uchodźców. Interesuje przede wszystkim dostęp do edukacji, do ochrony zdrowia, do mieszkalnictwa, otrzymanie obywatelstwa w danym kraju i też jakby dostęp do udziału w życiu politycznym i społecznym. Adrianna Salińska-Czaniecka, zapraszam.
Mhm.
Polskie Radio dwadzieścia cztery. dwadzieścia cztery godziny w kraju. Pracownicy socjalni mają swoje święto. W Dniu Pracownika Socjalnego mówili przede wszystkim o tym, że w pracy pomaga im dobra współpraca w różnych dziedzinach, natomiast utrudnia ją nadmierna sztywność i biurokracja. Magdalena Dudzik z Wiśniowej w Małopolsce zwraca uwagę, że nadmierne obciążenie papierami obniża efektywność pracy.
Mhm. Ja nie mówię, że się kobiety tylko.
Bardzo, bardzo rozwinięta biurokracja, na którą nie ma czasu. Pracownik socjalny, który chce pomagać, ma bardzo ograniczony czas na pracę biurową, która niestety jest jeszcze bardzo rozwinięta i tutaj, tutaj na pewno to nam przeszkadza. Natomiast pomaga współpraca z pracownikami i każdy kierownik powinien do tego dążyć, żeby się dobrze współpracowało, wtedy zupełnie inaczej wygląda praca. Problemem w pracy socjalnej jest też to, że od pracowników oczekuje się z jednej strony skutecznych i szybkich interwencji, a z drugiej strony rozlicza za nadmierną ingerencję w życie rodzin. Jak powiedziała Magdalena Dudzik, można sobie z tym poradzić, stosując zdrowy rozsądek i zwracając uwagę na to, czy nie dzieje się komuś krzywda. Kierujemy się przede wszystkim dobrem osób, które do nas się zgłaszają i tym, że każda jednostka ma prawo do samostanowienia o sobie, nic na siłę, prawda?
Jeszcze Szydłowi to by niewielkie krzywdy.
Jeżeli oczywiście zagrożone jest ludzkie życie lub zdrowie, czy przede wszystkim dzieci, wtedy trzeba podejmować zawsze interwencje i to czasem w mediach słyszy się, że pracownicy socjalni odebrali dzieci z jakiejś rodziny, dlatego że tam nie było dobrych warunków.
Ty ma no. A ty wyjdź, a nie.
Myślę, że zawsze jest troszkę głębszy sens tego i to sąd decyduje o tym, czy dzieci pozostaną w tej rodzinie.
Albo jak jeszcze potem się rozkłada, bo już... Oprócz tego, że on może zniszczy coś i tak dalej, nie
Premier Beata Szydło powiedziała, że potrzebującym należy mądrze pomagać. Z okazji Dnia Pracownika Socjalnego premier spotkała się z pracownikami socjalnymi. Podziękowała im za trudną pracę wymagającą empatii i wrażliwości społecznej. Mądrze pomagać, bo to jest też bardzo istotne, żeby ta pomoc była mądra, żeby trafiała do tych środowisk, które tej pomocy potrzebują i żeby też różnicowała tę pomoc.
Nie zrobię się Jaka jestem prześladny, jestem idiotą. On nie rozumie, dlaczego jestem idiotą.
Ktoś będzie potrzebował wsparcia finansowego, ktoś pracy, a ktoś może po prostu porady, a ktoś może po prostu ukierunkowania, w którym kierunku powinien pójść.
Jako debil.
Państwo to wszystko robić i to jest wasza ogromna zasługa i za to bardzo serdecznie Państwu dziękuję.
No nie, on się on widzi na niego policja chyba.
Premier Szydło podziękowała pracownikom socjalnym za wzorcową realizację programu pięćset plus.
No. Debil, że go nie ma. On uciekł.
Podczas uroczystości z okazji Dnia Pracownika Socjalnego szefowa rządu doceniła pracę grupy pracowników we wprowadzenie i czuwanie nad działaniami tego programu wsparcia rodzin.
Nie ma coraz wynik, tu jest policja. Na Kupernika to wydał.
Wiem, że w większości gmin, w większości samorządów to właśnie ośrodki pomocy społecznej są tymi kluczowymi, które przy realizacji tego programu pracują, bo albo państwa instytucje są tymi, które te wypłaty rozstępują, albo też musicie sprawdzać środowiska, weryfikować wnioski.
Mhm. On policja go za dupę. No to dobrze. Jak można kogoś do domu? Wypierdalaj.
Jest ogromna praca. I za, chcę bardzo serdecznie Wam za to podziękować, bo wprowadzenie i realizacja programu jest naprawdę wzorcowa. I to jest w dużym, dużym stopniu wasza zasługa.
Nie mają serca, mówi Szydłowi dzisiaj, tak.
Premier Beata Szydło powiedziała, że rodzina jest naszą priorytetem.
Tak, ja powiem to Szydło.
Za tymi słowami idą czyny, bo i rodzina pięćset plus, i to, że minimalna płaca od pierwszego stycznia będzie wynosiła dwa tysiące złotych, i to, że wprowadziliśmy minimalną stawkę godzinową, że wprowadziliśmy minimalną emeryturę w wysokości tysiąca złotych.
Że nie mają serca, mówi. Tak, tak. Tak, Szydło.
To są wszystko działania, które miały przede wszystkim na celu dać poczucie godnego życia polskim rodzinom. Szczególnie tym, którzy byli w trudnych sytuacjach, byli wypchnięci gdzieś na margines.
Szefowa rządu powiedziała, że celem tych programów było przywrócenie rodzinom godności i poczucia stabilizacji, a stały się to między innymi dzięki udziałowi pracowników socjalnych, którzy bezpośrednio codziennie pracują.
No jak dziadek zrobiła taka linijka na ulicę, no to jakże. Godne. I to jest dobry coś znalazł.
Beata Szydło podkreślała, że pracownicy socjalni, choć idealnie z siebie bazują na pracy problemu ładunek emocjonalny ze względu na trudność spraw, nie zawsze mogą liczyć na wdzięczność.
Dla ludzi, którzy walczą jakąkolwiek sprawiedliwy dobro, tak.
To jest naprawdę zawód, który wymaga po prostu serca, po prostu serca. I Państwo wchodzicie w środowiska, pomagacie ludziom, bardzo często narażeni jesteście Państwo również na to, że niekoniecznie życzliwość pojawia się, niekoniecznie dobre zdanie, bo są różne sytuacje, a mimo to Państwo musicie dalej pójść i dążyć, pomóc tym, którzy tej pomocy potrzebują, mądrze pomagać, bo to jest też bardzo istotne.
No, no, no. Oni to powtarzają pięć razy, o sercu, że oni mają serce. Mhm. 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 A teraz
Paweł Niemczyk jest pracownikiem socjalnym Centrum Reintegracji i Interwencji Mieszkaniowej w Gdyni. Razem z innymi pracownikami zajmuje się ułatwianiem ludziom bezdomnym ponownego odnajdywania się w społeczeństwie. W tej chwili mamy bardzo ciekawy projekt w Gdyni, który zakłada dofinansowanie do wynajęcia pokojów lub mieszkania dla osób bezdomnych, tych, którzy, którzy też mają swojego dochodu, bądź pracują, bądź mają od nas na przykład zasiłek stały.
Zobaczymy, jak te sądy sprzyjają ludziom wyjść z bezdomności też. No.
I tu widać naprawdę bardzo duże, duże efekty, pozytywne zarówno dla tych osób, bo to już jest jakby wyjście na stałe, one z powrotem wracają do w cudzysłowie normalnego życia w społeczeństwie.
Bo ja chodziłam na życie tam w czwartek, niedzielę jest msza i, i jest i to wszystko. I że Kościół pomaga ludziom wyjść z bezdomności. Ale tylko niektórym, którzy walczą.
Jak podkreśla Paweł Niemczyk, wsparcie mieszkaniowe i socjalne w zapobieganiu bezdomności otrzymuje około stu osób, a jest to tańsze niż opłacanie ich pobytu w schroniskach.
Natomiast im to zastanawiało, co oni robią, że oni walczą, co oni takiego robią.
Pomoc doceniają też sami beneficjenci. Na początku jest taki szok, jest wow, że w porównaniu ze schroniskiem wchodzą do swojego pokoju e, sami sobie e, są panami, tak?
I tam mają na wolontariatu hoteli, biorę misję do
Nikt, nikt im nie każe, to muszą sami posprzątać, sami muszą zadbać o to, żeby zapłacić za te rachunki. I to się im na początku po, po, podoba, później jest natomiast taki efekt, no jednak zostaje ta osoba sama przez piętnaście lat była w schronisku i tu nagle jest sama w pokoju. E, I tu zderzenie z rzeczywistością i tu też jesteśmy po to, żeby te osoby wspierać. Nagrody i wyróżnienia za pracę socjalną otrzymało kilkadziesiąt osób z różnych stron Polski.
Zrobiła siebie, sobie pijawkę i dawała
Program pięćset plus realnie wpłynął na poprawę życia Radomian, uważają parlamentarzyści Prawa i Sprawiedliwości. Ich zdaniem to największy sukces rządu. Od pierwszego kwietnia samorząd wypłacił uprawnionym ponad siedemdziesiąt trzy miliony złotych.
ale ja ją znam. Potem kupa na rowerze,
Założeniem projektu było finansowe wsparcie rodzin i zachęcenie ich do posiadania większej liczby dzieci.
tak, czerwone policzki.
Czy cel został osiągnięty, wiadomo będzie za trzy lata, ale inne pozytywne efekty widać już dziś w przekonaniu poseł PiS Anna Kwiecień.
Tak, czerwone policzki. Pijaczka, pijaczka. Ona mówi tak, uciekłam z Nyki z alkoholem to bo tak, nic nie robiłam, o piątej rano wstawać, jak osioł tyjak, nic dla siebie.
Te środki tutaj, jak wspomagają popyt i wewnętrznych, nie tylko poprawiają jakość życia tych rodzin, dlatego mają one bezpośredni wpływ na nasze miasta, na życie w naszym mieście.
To chyba jako zakonnica, to ja bym może tak mogła być, ale nie, jestem zakonnicą.
Zbigniew Banaśkiewicz, szef radomskiej Platformy Obywatelskiej, uważa, że program pięćset plus to zbyt mało, by liczbę roku uznać za udany.
Jak tylko a o piątej rano nic nie dostanę, nic nie mam. Jak osioł tyjam, wstawać przy stoliku, to ja to bez domu nie przyjdą i wiecie to, ha, ha, i nagrywają ją.
Sukcesem jest jeden z pięćset plus, który trzeba przyznać, że w jakiś sposób wpływa na to, że społeczeństwu żyje się łatwiej. Reszta rzeczy na razie nie mają odzwierciedlenia w rzeczywistości.
A ona jako co?
Podwyższenie kwoty wolnej od podatku kompletnie nie wiadomo, co się dzieje.
Też ma na parkingu. Nie ma na parkingu.
Od pierwszego kwietnia tego roku Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Radomiu wydał przeszło szesnaście tysięcy decyzji uprawniających do pobierania świadczenia.
Te samochody. To widziała, że mam no, pijawkę ma pijawkę, bo tam jak jeden Alfons chodzi, drugi świetnie jest to i ona I ona taka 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 pijawka ona to jedna siedziała na czapce, na tym, tym, nic się nie odezwała nawet, sobie dziewczyna ma się odezwać.
Rusza największy projekt badawczy w historii Unii Europejskiej dotyczący integracji uchodźców. Będzie on realizowany przez Instytut Spraw Publicznych we współpracy z partnerami z trzynastu krajów unijnych. Do projektu w Polsce włączyły się Ministerstwa Spraw Wewnętrznych oraz Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Badanie potrwa aż sześć lat. Zaplanowano dwieście czterdzieści spotkań na poziomie europejskim, czterdzieści pięć raportów, tysiące rozmów. Instytut Badawczy chcą zobaczyć, jak wygląda dostęp osób, które ubiegają się o status uchodźcy i tych, które taki status już uzyskały, do różnego rodzaju sfer życia społecznego, mówi Dominika Putka z Instytutu Spraw Publicznych.
To ten Michał Kaśki to przedstawił, wyciągnął z kuchni takie rezerwowe chyba i takie Kasi mówi, Kasia, mam dla ciebie A ona mówi, o, to, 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 to.
Interesuje przede wszystkim dostęp do edukacji, do ochrony zdrowia, do mieszkalnictwa, otrzymanie obywatelstwa w danym kraju, też dostęp do pieniędzy, do polityki społecznej.
I wiesz, dał tej Kasi. A ja tam Michała, Michał mówi, ja też mam cztero Kasi. Ja mam zapakowany
Jest to bardzo istotny element. Państwo są różnica między państwami europejskimi są bardzo duża. W Polsce na przykład się przyznać, że się jeżeli jeżeli chodzi o dostęp do edukacji.
nie łapało, bo tak na na parkingu.
Od pierwszego dnia pobytu w Polsce po złożeniu wniosku o nadanie statusu uchodźcy dziecko ma już prawo iść do szkoły.
No i tego, i on tak rozdawał. A i ta Kasia taka podniesiona, że ten gorący.
Paulina Babis, minister spraw rodziny, pracy i polityki społecznej podkreśliła, że polska polityka integracji ubiegających nie odbiega bardzo od tego, co dzieje się w krajach europejskich, a w tej części
Nic nie pijaczka, ona nawet wzięła i daj spokój.